Witam Was w ten chłodny jesienno-zimowy poranek. Dzisiaj wymieniam akumulator, więc tu mam fabryczną wartę. To jest Golf 7, 2-litrowy TDI, 68 Ah, 680 A prądu rozruchowego w standardzie EN. Tu już mam zastępstwo, zaraz Wam pokażę. A tu mam jeszcze aparaturę pomiarową, żebyśmy sprawdzili, w jakim stanie jest ten, który już wiemy, że jest w złym stanie, no bo wymieniam go, bo mam problemy z rozruchem. Póki co samochód odpala, ale w czasie odpalania widzimy, że przygasa deska rozdzielcza, potrafi się pojawić na 2-3 sekundy błąd radaru, który tam pewnie ma spadek napięcia, czasami jeszcze błąd hamulca ręcznego. Generalnie tam w 3 sekundy wszystko znika, ale no, lepiej mieć chyba pewność, że samochód odpali. Także zmierzmy stary, możemy sobie też zmierzyć nowy, tak dla porównania, a później wymienimy akumulator i zobaczymy, co się tam pojawi w komputerze diagnostycznym. Podepniemy się OBD11, zmienimy kodowanie na pewno pojazdu, no bo zmieni nam się pojemność i numer seryjny. Tutaj widzicie, że mamy troszeczkę większy, mamy 75 Ah, więc też chciałbym zakodować pod to. Od razu Wam jeszcze pokażę, że mamy tutaj oczywiście klemę dodatnią, klucz dziesiątka, czyli tradycyjnie. Tu jest klema ujemna schowana pod taką klapką, na której jest informacja, że gdybyście chcieli odpalać sobie z przewodów, to podpinacie przewód czarny nie tutaj, nie do terminala, tylko do wyprowadzenia, tylko tutaj. No, to sobie możemy od razu zdjąć, przygotować na później. Co tutaj jeszcze mamy? Tutaj mamy takie ustrojstwo, jest tutaj taki malutki moduł podpięty przewodem i to mierzy przepływ prądu. Dzięki temu komputer ma jakieś pojęcie o tym, w jakim stanie naładowania jest ten akumulator. Jest to potrzebne do zarządzania energią w takich przypadkach jak używanie systemu start-stop. Między innymi dlatego, jeżeli to wypniecie, to start-stop nie działa. Oraz jest takie niby regeneracyjne hamowanie. W sensie takim, że sterownik celowo utrzymuje akumulator w stanie lekko niedoładowanym, czyli on ma jeszcze troszkę pojemności, w której może tam przyjąć ładunek i wy w momencie, kiedy hamujecie, aby zregenerować troszkę tej energii kinetycznej pojazdu, to wtedy alternator się włącza na pełnej wydajności, że tak powiem, wtedy jest doładowywany ten akumulator i bardziej hamujecie silnikiem, troszkę odzyskujecie energii. Nie mam pojęcia, na ile to jest skuteczne, na ile się to opłaca, na ile tak naprawdę cierpi nad tym cała reszta komponentów. W każdym razie po to to tam rzekomo, po to to tam jest. Dobra, to co? Mierzymy jeden, mierzymy drugi, a potem wymieniamy i podpinamy diagnostykę. No, tak żebyście coś widzieli.
Plusik, minusik. System 12-woltowy. Sprawdzimy pojemność baterii. AGM z płaskimi płytami. W standardzie EN. Tutaj sobie ustawimy, że on miał w standardzie EN 680, bo tak głosi naklejka. Trochę nam tu hałasują, ale mam nadzieję, że mnie słyszycie. No i mamy wynik. Stan naładowania 74%, 12,5 V, a stan zdrowia akumulatora 13%, czyli daje 254 ampery prądu rozruchowego w tym standardzie, a powinien dawać 680. No i mamy tu jeszcze opór wewnętrzny, temperaturę pomiaru. Także sugerują wymianę i właśnie to zrobimy. A teraz jeszcze dla porównania ten nowy. 12, pojemność AGM. On jest opisany jako EFB, ale widzicie, że jest glass mat, czyli to jest GM, Absorptive Glass Mat tak naprawdę, więc wybieram AGM-a. Standard EN, ten ma wyższy prąd rozruchowy, trochę ma wyższe parametry i naładowanie 78%, zdrowie 65%, także widzicie dał tutaj dużo amperów, a jest troszkę niedoładowany jeszcze, no gdzieś tam sobie leżakował na półce. Także założymy go, ale już widzimy, że jest na pewno w lepszej kondycji niż tamten stary. No musi być, ten jest nowy, co nie? Mimo że to nie jest nic markowego. Carbon, jakiś carbon, nie znam tego. Ok, więc tu sprawa powinna być prosta tak naprawdę. Odkręcamy dziesiątkę, zejdzie nam ta klema, odkręcamy dziesiątkę, zejdzie nam ta klema. Tu możemy jeszcze odpiąć przewód, tak na wszelki wypadek, jakby nam miało gdzieś to polecieć. Przydadzą się też opaski zaciskowe albo jakiś kawałek drutu, żeby sobie chwycić te terminale, te klemy, żeby nam tutaj było łatwiej manewrować. Oraz jest jeszcze chyba śruba trzynastka, tam głęboko, która trzyma baterię, trzyma akumulator u podstawy, którą też trzeba będzie na jakiejś przedłużce sobie tam usunąć. Tu się przyda mały śrubokręcik. Jest tutaj taka szara zawleczka, którą wyciągamy w stronę przodu pojazdu. Później możemy ścisnąć kostkę i kostka wychodzi. Prosta sprawa. Trzynastka.
I wychodzi takie cudo. Tam jest jeszcze mocowanie, jeżeli się nie mylę. Zaraz je też spróbuję wyłowić. Jest i mocowanie. I wychodzi kocyk. Ten akumulator się tam wsuwa, więc trzeba go tutaj wysunąć. Dopiero teraz go można unieść. Ja sobie chyba muszę stanąć z innej strony. Carbon w środku, to teraz go musimy wsunąć. I jeszcze kocyk. Szczerze mówiąc, to się nie spodziewałem, ale ten koc sprawia najwięcej problemów, więc w tej chwili go wywalam. Zamontuję to, a potem może się uda założyć ten koc, a może nie, nie będę za nim tęsknił. Ważniejsze jest dla mnie to, żeby się to dobrze trzymało, niż to, żeby tamten specyficznie wyprofilowany koc pasował do tego akumulatora. Dobra, coś tam mi się udało ten kocyk ułożyć. Pomogłem sobie trochę śrubokrętem. Jak pracujecie czymś metalowym przy akumulatorze, to uważajcie, żeby sobie przypadkiem nie zewrzeć klemy. To co teraz? Podpinamy, co nie? Ostrzeżenie za chwilkę. Wepnijmy kabelek. Cyk, zabezpieczenie, cyk. Ostrzeżenie, cyk. Szmateczka, kocyk.
Cyk. No to co, zobaczymy, co w aucie się zmieniło. Dobra, ja trochę nie pomyślałem, bo oczywiście będę używał OBD11, <laughs> ale ten film kręcę telefonem, na którym będę tego używał, więc musicie mi wybaczyć. Ale pokażę wam zrzuty ekranu z tego, co się tam dzieje. No zapłon się włącza. Mamy błędy przeróżnych rzeczy. Zaraz będziemy z tym walczyć. O, może tak. Pooszczędzajmy sobie trochę prądu. Odepnijmy. Generalnie pokażę wam całą litanię błędów, żebyście mieli świadomość tego, co tutaj będzie. Generalnie wszystko. Więc tak, wejdziemy sobie w prawo w status pojazdu i mamy tak, 5 błędów. Kontrola trakcji, hill hold, Protective Passenger Protection, czyli to jest chyba na jakieś napinacze pasów i tak dalej. Oprócz tego mamy coś otwarte i nie działa nam czujnik ciśnienia w oponach. Do tego tempomat nam wywala błąd, trakcja, tu wspomaganie kierownicy, parę rzeczy. Nie bójcie się tego, bo prawdopodobnie zaraz się to bardzo łatwo uda naprawić. Problem polega tylko i wyłącznie, tak mi się wydaje, na czujniku kąta skrętu kierownicy. Odpięliśmy akumulator, więc kierownica nie do końca wie, jak jest ustawiona. Jest to informacja wymagana dla systemów zarówno bezpieczeństwa, jak i komfortu. Macie na przykład skrętne linie w kamerze cofania, macie oczywiście kontrolę trakcji, macie kontrolę stabilności, jakiś traction control, ESP, ESC, DSTC i tak dalej. Te wszystkie systemy muszą wiedzieć, pod jakim kątem jest skręcona kierownica, aby wykrywać na przykład, że pojazd nie skręca tak mocno, jak powinien. Więc dopóki ta kierownica, ten czujnik kąta skrętu nie jest skalibrowany, no to mamy litanię błędów z wszystkich systemów, które są zależne od czujnika skrętu oraz z wszystkich systemów, które będą zależne od modułu hamulców, prawda? No bo TPMS, czyli czujnik ciśnienia, pasywny pomiar ciśnienia w kołach, polega na tym, że się mierzy po prostu średnicę koła na podstawie impulsów z czujników ABS, czyli tego, jak szybko dane koła się obracają. Dopóki w pompie ABS, w tym module ABS jest jakiś błąd, który nie pozwala na działanie, no to systemy zależne też nie będą pozwalały nie będą sobie pozwalały na działanie. Dobra, to ja teraz zrobię tak. Pełny skan samochodu, zobaczymy, gdzie są błędy. Później zrobimy kodowanie nowych wartości tego nowego akumulatora, bo tam zmieniła nam się pojemność, prąd rozruchowy, no i wpiszemy też inny numer seryjny. A później zobaczymy, co będzie. To jeszcze zobaczmy, jak odpali.
Super odpala. To wyjedźmy. No i widzicie, linie się nie skręcają na razie, ale zaraz to naprawię. Chciałem nakręcić, ale nie zdążyłem. Wyjechałem tylko z bramy, więc musiałem tam na pełnym skręcie w prawo wycofać, na pełnym skręcie w lewo ruszyć do przodu i to wystarczyło tak naprawdę modułowi, żeby załapał tutaj informację o kącie skrętu, bo właśnie tak wygląda kalibracja tego czujnika. Musicie tam obrócić kierownicę do oporu w lewo, do oporu w prawo i ona wtedy wie, jaki jest maksymalny zakres, wie, gdzie jest środek. I teraz na przykład tutaj w offroadzie widzicie, że koło nam się skręca, a w kamerze widzicie, że linie też się ruszają, także jest dużo lepiej. Mamy tu jeszcze błąd czego? Start stopu i cruise control mamy radaru, także zaraz tak naprawdę zrobię małą jazdę próbną tutaj gdzieś do podjazdu i z powrotem, później zeskanuję ten samochód znowu, usunę wszystkie błędy i zobaczę, czy wszystko jest w porządku. No i jestem po małej jeździe próbnej, nie mamy błędów, tempomat adaptacyjny działa, wszystkie te skrętne linie działają, także mamy to ogarnięte. Zakodowałem sobie tam większą pojemność tego akumulatora. Czasami się zastanawiacie, czy to trzeba, czy nie trzeba i ja zawsze mówię to samo. To jest tak jak z czytaniem książek. Nie trzeba, ale warto. Aha, zostało nam tu jeszcze ustawienie zegarka, więc sobie tam wbijemy. Mamy 10 coś. 10 ileś tam, 35 chyba, czy 40. A nie można tego zrobić z automatu. Zaciągnij z GPS-u 52. No i teraz sobie zaciągnął, zmieniamy dalej na manualny i już będzie 52. I co? To tyle na dzisiaj? Mam nadzieję, że to tyle na dzisiaj. Może jeszcze nakręcę jakiś zimny start jutro rano. Wprawdzie nie jest jakoś dramatycznie, jest 3,5 stopnia teraz, więc rano jest tam z -2, ale i tak zakręcimy tym silnikiem, tak dla pewności, że nam się tutaj żadne błędy nie pojawiają. Obiecany zimny start. O, żwawo bym powiedział, żwawo. No i już sobie jadę tutaj moim normalnym tempem. W kodowaniu nie jestem tak do końca pewien, czy ten typ akumulatora mi się tam zgadza. W każdym razie to, co było zakodowane wcześniej, niby nie odpowiada do końca temu typowi. Także temu się będę musiał jeszcze przyjrzeć. Zobaczymy, czy tam nie trzeba czegoś poprawić, w razie czego będę Was informował. A oprócz tego, co jeszcze chciałem dodać? Ach, to urządzonko pomiarowe, którego tam użyłem, gdzie się tam podlinkuję pod filmem, jakbyście chcieli sobie zobaczyć, co to tak dokładnie było. W skrócie to jest taki testerek jeszcze tam z drukarką paragonową, że można wystawić sobie taki raporcik o tym, w jakim stanie jest akumulator.
Co jeszcze? To chyba tyle na dzisiaj. No co, oczywiście ile razy czytam o jakiejś wymianie akumulatora, to zawsze wszyscy się kłócą, a która klema najpierw, a jak się to podpina, a jak się to odpina, a czy w tej kolejności, a czy w tamtej, a niby prosta czynność jak wymiana akumulatora na inny, a szkół jest kilkanaście po prostu. Także chętnie się douczę. Możecie mi wpisać w komentarzach, co zrobiłem źle, bo na pewno są tacy, którzy zauważyli jakieś błędy, gdzie moje ręce nie powinny wędrować. Także czekam na to, żebym mógł stać się mądrzejszy dzięki waszym komentarzom. To do zobaczenia, nara.